Jeżeli chcesz wprowadzić zmiany na swoim blogu, a nie chcesz, żeby były widoczne dla użytkowników, dopóki ich nie skończysz, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Ok, zaczynamy oczywiście od ściągnięcia odpowiedniej wtyczki. W tym przypadku jest to wtyczka Maintenance, czyli po polsku konserwacja. Po jej ściągnięciu i instalacji pojawi Ci się w lewym menu zakładka konserwacja. Przechodzisz do niej, a ja w tym czasie Ci opowiem, co ta wtyczka tak naprawdę robi. Ta wtyczka po uruchomieniu przykrywa całą zawartość Twojej strony i blokuje do niej dostęp, wyświetlając jakiś ustanowiony przez Ciebie wcześniej komunikat. Przechodząc do konfiguracji wtyczki, zobaczysz, że masz możliwość dodania tytułu, nagłówka, opisu, w którym możesz poinformować swoich użytkowników, kiedy strona będzie działać ponownie. Możesz dodać logo, zmienić tło, zmienić również czcionkę, co jest o tyle fajne, że jeżeli używasz konkretnej czcionki na swoim blogu, no to będziesz mógł jej użyć również tutaj. Kolejną fajną rzeczą jest to, że możesz dodać kod Google Analytics, co pozwoli Ci nie utracić śledzenia podczas kiedy Twoja strona będzie w trybie konserwacji. Po dokonaniu tych zmian wystarczy, że zapiszesz ustawienia i klikniesz sobie u góry On. I od tego momentu tryb konserwacji jest włączony i użytkownicy, którzy wchodzą na Twoją stronę, nie widzą zawartości, tylko komunikat, który dla nich wyświetlasz. Jeżeli Ty chcesz zobaczyć ten y, tryb konserwacji, to nie zobaczysz go, będąc zalogowanym. Więc tutaj masz dwa rozwiązania. Albo wylogujesz się, albo po prostu, tak jak ja robię bardzo często, otwieram sobie stronę w innej przeglądarce, gdzie nie jestem zalogowany i tam pod... widzę, jak wygląda ta karta trybu konserwacji. Jest to bardzo proste. Tak naprawdę tryb konserwacji możesz uruchomić na swojej stronie w niecałą minutę. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia.